Czołem wszystkim, Retrosektor kłania się z tej strony i dzisiaj przyjrzymy gry na Wii, które wpadły do mojej kolekcji. Gry na Wii zbieram jakoś od zeszłego roku, nie wiem, czy to był marzec czy kwiecień, tak czy inaczej zbliża się rok i myślę, że fajnie będzie rzucić okiem na to, co w rok udało mi się skolekcjonować. Myślę, że tych gier będzie coś około setki. Gry są przeróżne. W sumie za bardzo nie miałem okazji jeszcze się z tym wszystkim zapoznać. Może ograłem z 3 albo 4 gry do tej pory, z czego jeden gameplay był przedstawiony na kanale Retrosektor i ogrywaliśmy sobie Overkilla. Bardzo przyjemny tytuł, chociaż wiadomo, wydanie na konsolę PlayStation 3 jest o wiele, wiele lepsze. No zobaczymy, co tutaj się skrywa, ponieważ na dolnej półce jest jeden pakiet tych gier i na pięterku jest tych gier jeszcze więcej, tylko będę musiał to wszystko powyciągać i lecimy z tematem gier na Wii. Zapraszam. W czasach, gdy Nintendo Wii znikało ze sklepowych półek, ja byłem posiadaczem konsoli PlayStation 3 i prawdę mówiąc jakoś nigdy nie ciągnęło mnie za bardzo do tego sprzętu. Może takie moje osobiste przekonanie, że jest to konsola kierowana głównie ku młodszej publice, mnie odpychała. No ale jak wiemy, sprzęcik ma kilka minusów, jak na przykład zastosowanie archaicznego kabla audio-wideo kompozytu. No taki sam kabel, tylko z inną końcówką mieliśmy przy konsoli Super Nintendo, która została wydana w Japonii w 1990. Jak coś, to mnie poprawcie. Tak więc przez 16 lat, ponieważ Nintendo Wii zostało wydane w 2006 roku w Europie, to było jakoś w grudniu. No przez 16 lat Nintendo stosowało ten sam patent, oczywiście przy GameCube i było to zrozumiałe, no ale przy Wii mogli już dać te wyjście kabla komponent. No HDMI to troszeczkę byłby hardcore chyba dla nich. No ale trudno. Wielką zaletą na przykład posiadania Wii jest to, że konsola jest kompatybilna z grami na GameCube'a. Czytnik odpala gry, mamy 4 porty na kontrolery i również możemy jeszcze wpakować dwie karty pamięci z GameCube'a i odczytać własne zapisy gier. Co do sterowania można się przyzwyczaić, ale niezbyt dobrze ogrywa się wszystkie gry poprzez tego pilota.
Również można było zakupić sobie klasyczny kontroler i na przykład nieco klasyczne gry ogrywać w ten sposób, jak na przykład antologię Metal Sluga i też było kilka gier, może coś tutaj z tego się wykopie, to sobie sprawdzimy, jak to wyglądało i które gry były właśnie pod tego klasycznego kontrolera. Jeśli chodzi o jeszcze wyjście wideo, można było zakupić sobie taką przejścióweczkę Wii to HDMI, ale to też jest lipny patent, którego nie polecam. W sumie mieliśmy to już okazję sobie przetestować. Nie polecam, bo praktycznie otrzymujemy ten sam obraz, tą samą jakość, tylko że konsolę możemy podpiąć pod HDMI. Jak już konkretnie chcielibyśmy zainwestować w tego typu zabawkę, to ja osobiście polecam HD Video Converter z kart HDMI. Można sobie tutaj właśnie wybrać rozdzielczość, w jakiej obraz ma być wyświetlany. Można sobie wybrać region PAL NTSC i ten konwerter wykorzystuję do zgrywania gameplay ze starych konsol. Bez względu, czy to jest Commodore, czy to jest Amiga, czy to jest Pegasus, NES, SNES i tak dalej, i tak dalej. Świetnie to się sprawdza przy każdym sprzęcie i to bym był w stanie Wam polecić jak coś. Dobra, przejdźmy do przejrzenia tych gier, które uzbierały się w mojej kolekcji. No, coś jest z tego około setki, z tym, że jeszcze nie miałem okazji tego zliczyć wszystkiego. Tak, pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. No, jest tego mały stosik. Tyle jest tych gier. I tak ze dwa słupki prawdopodobnie nabyłem gdzieś na tym Carbudzie i te gry były wyprzedawane po funcie, po 2 funty, czasami po 50 pensów nawet można było nabyć. Coś tam trafiło do mnie we folii, a tak szacuję, że ten trzeci słupek to już były gry nabyte w Ceksie i chyba też kilka gier nabyłem poprzez serwis eBay. Na pewno jedną grę w japońskim wydaniu, ale do tego za momencik dojdziemy. Dobra, zobaczmy, jakie tutaj mamy gry. Co leci na pierwszy ogień? Mamy No More Heroes, gra w stylu japońskiego anime. Do tego instrukcja przygotowana jest niczym Comics. Bardzo interesujące wydanie moim zdaniem i również była wydana część druga na Wii, ale niestety części drugiej nie posiadam. Nie wiem, jak to układać, by się tutaj nie zawalić tym za bardzo. Okami znamy również i z innych sprzętów. Na DS-ie było wydane również na PlayStation 2 i również bardzo dobra japońszczyzna od Capcomu. Dalej Sonic Colors. Tych Soniców też było niesamowicie sporo wydanych na Wii. Kolejną grą jest Boom Blox, gra od Stevena Spielberga oraz EA. W połączeniu stworzona z EA. Rozwalamy takie kanciate klocki, co to przypominają postacie z Minecrafta, różne scenerie. Można się nawet przy tym wyżyć. Również jest druga część, tylko nie wiem, gdzie ona będzie. A jest, druga część była akurat przy tej Bash Party Boom Blox. Również wkomponowane imię Stevena Spielberga jest na okładce. Cokolwiek on miał z tym do czynienia. Okej, lecimy dalej. Tetris Party Deluxe. No Tetris musi być wydany, jakiś Tetris na każdej z konsol, bo świat by się zawalił. Wydaje mi się, nie grałem w tego Tetrisa, ale wydaje mi się, że będzie całkiem, całkiem ciekawy. Tym bardziej, że jest to wydanie od Nintendo. Dobra, dalej. Guilty Gear Double X Core. Bijatyka znana z wydania na przykład już na PlayStation 1. Typowa arcade'ówka i to bardzo tanio można było nabyć w Ceksie, z tego co pamiętam. Chyba za 2 funty to śmigało. Okej, lecąc dalej, mamy Metal Slug Antologię. Również bardzo tanio można to było nabyć. W Ceksie pamiętam, że ta gra śmigała po jakieś 12 funtów. A nie, przy tym Metal Slugu nie można ogrywać tego przy pomocy klasycznego kontrolera. Ale tą bijatykę już można. Tu mamy akurat ten znaczek. O kurde, no to nie fajnie. Myślałem, że jednak się da tego Metal Sluga. No w odróżnieniu od wydania na PlayStation 2, to wydanie antologii jest niesamowicie tanie. No już na Playaka dwójkę trzeba się troszeczkę wykosztować. To chyba jest koszt 40 albo i nawet już 50 funtów. No a na Wii było ostatnio po 12 funtów. Smurfy, dwójeczka.
Typowy dziecinny tytuł, ale trafił. The Conduit, specjalna edycja. Jedna chyba z najciekawszych strzelanek na Wii. W sumie jest też druga część i być może z czasem uda się to załatwić. Nie wiem, co to jest za urządzenie. Co to jest? Kamera? Nie mam pojęcia, co to może być. Dalej mamy Super Mario Galaxy 2, obowiązkowy tytuł, jaki trzeba mieć na Wii. W tym wydaniu specjalnym z dodatkową płytą DVD. Kurczę, zaraz się tu nieźle zastawimy. Jak coś, to zrobimy przestawienie. Harvest Moon Magical Melody. Zabawa w rolnika. Harry Potter lata od 1 do 4. No, tych Lego też było sporo wydanych. Red Steel. Bardzo fajna gierka. Jak ktoś lubi się troszkę powyżywać i ponaparzać kataną, czy tam postrzelać. Myślę, że tytuł jest godny uwagi. Metroid Prime trójka, Korupcja. No, powiem wam, że może być, choć nie przepadam za bardzo za serią Prime, jeśli chodzi o Metroidy, ale może być w tym wydaniu. Skateboardingowy tytuł Tony Hawk's Downhill Jam, ale to też było wydane na PlayStation 2. De Blob, chyba to już jest ekskluzyw na Wii. Tu ktoś skradł wszystkie kolory i tą śmieszną postacią musimy zakolorowywać otoczenie na nowo. Również jest druga część, ale nie mam w kolekcji. Spyro Dawn of the Dragon. Też myślę, że tytuł godny uwagi. Sin and Punishment. I tutaj mamy drugą część z tej serii. Pierwsza gra Sin and Punishment została wydana na Nintendo 64, ale tylko i wyłącznie w Japonii i chodzi za kolosalne pieniądze. Rewelacyjna strzelanka, godna polecenia i to jest jedna z tych gier, jak się okazuje, dla której warto mieć konsolę Wii.
邪魔な機械ね。
Wydawcą jest Treasure. A to jest ta instrukcja z tymi pięknymi ilustracjami. No, gra rewelacyjna jest. Miałem tę okazję sobie ograć i chyba nawet w ten weekend sobie w to pogram. Powiem wam, że dla mnie jeden z najciekawszych tytułów na Wii. W moim klimacie. Jadąc dalej, tutaj mamy Metroid Other M w folii. To tam wyrwałem na karbudzie. Całkiem fajny wyryw. Super Fruit Fall, gra logiczno-zręcznościowa od System 3. Chyba też było wydanie na PlayStation 2. Ogólnie, a tu jest jakiś rachuneczek, zaraz sobie zobaczymy, jakie tu gry wyrwaliśmy w ceksie. Bardzo trudny tytuł do ogrania. Powiem wam, że trzeba troszkę ruszyć głową, by tutaj cokolwiek ugrać, ale gra jest godna uwagi i moim zdaniem ile za to zapłaciliśmy? 50 pensów. No to za 50 pensów taki tytuł to jest wypaśny zakup. Tu jeszcze zakupiłem Red Steel dwójeczkę za 2 funty, Sin and Punishment za 6 funtów i Kate West. To jest chyba taka gra detektywistyczna czy coś. Zaraz zobaczymy. Na pewno do tego dojdziemy. Mamy Harvest Moon Tree of Tranquility. Bez instrukcji. Zabawa w rolnika. Albo w farmera bardziej. Harry Potter Deathly Hallows Part 2. Też myślę, że seria gier z Harrym jest godna uwagi na Wii. Chociaż najwięcej tych części było wydanych akurat na konsolę PlayStation 2. Gra od 18 lat. Mad World, bardzo krwawy tytuł od Segi. Też taka czysta wyżywka. Tu jest Half-Blood Prince, Harry Potter. Kolejne Lego, The Lord of the Rings. Tak, z tego co mi wiadomo, akurat wszystkie Lego mam tutaj już skolekcjonowane. Na Wii Scooby-Doo, The Spooky Swamp. No, jak widzicie, jest trochę tych tytułów dla dzieciaków. Alien Syndrome, strzelanka, którą myślę, że warto będzie sobie z czasem ograć.
Klimat zapowiada się interesująco. Od Segi. Sonic and the Black Knight. No, tych gier z Soniciem też było niesamowicie sporo wydanych. Na Wii, jak i na PlayStation 2. Tutaj mamy Tony Hawk Shred i tu można wykorzystać kontroler skateboardingowy, ale niestety tej deski nie mam. Ale podobno nieciekawy patent. Ale jest komplet. Znowu Lego Batman dwójeczka. Donkey Kong Jungle Beat. Zręcznościówka w całkiem przyzwoitym stylu. Moim zdaniem warto mieć też gry z Donkey Kongiem, jeśli chodzi o wydania na Wii. Były chyba ze 3 gry. Dobra, tu mamy drugą. Donkey Kong Country Returns. I gdzieś powinna być jeszcze jedna gra. Tu mamy strzelankę Mad Dog McCree Gunslinger Pack. No dość ciekawe wydanie moim zdaniem. Jak ktoś lubi strzelanki na pistolet, na Wii jest tego dość sporo. Teraz jest Deadly Creatures. Nigdy w to nie grałem, ale temat gry zapowiada się bardzo ciekawie, ponieważ wcielamy się na przykład w Skorpiona, czy też w Pająka i toczymy boje o przetrwanie. Wszystko jest właśnie z takiej bardzo niskiej, można by powiedzieć, żabiej perspektywy przedstawione. Jest to chyba ekskluzyw na Wii. Cursed Mountain, horror, ale ciężko mi powiedzieć, czy godny uwagi, czy też nie. Animal Crossing, Let's Go to the City. W sumie też dość popularna seria. Co mamy dalej? Sonic All Stars Racing. O, to wyścigówki też są całkiem przyzwoite na Wii, ale nie wszystkie, nie w każdym stylu. Akurat z Soniciem i karty są fajne, ale powiem wam, że jakoś nie bardzo podpadają mi wyścigi takie typowo samochodowe. Już wolę wydania na konsolę PlayStation 2. Dobra, ja teraz przesunę te gry wszystkie troszeczkę do tyłu i lecimy już z drugim plikiem gier.